Tak, proszę Państwa, i oto są. Pojawił się już pierwszy zawodnik. Zobaczmy, czyja to twarz taka wyjawia, wy, wyłania się zza krzaka. Zobaczmy bliżej, jak on ciężko pracuje. Proszę zwrócić uwagę, jak on ciężko pracuje. I na cholerę on tyle pracuje, jak nic z tego nie ma. Proszę Państwa, tętno już ma około dwieście dwadzieścia. Zapala mu się ta czerwona lampka przed tym ostatnim momentem, kiedy już sobie myślimy, na cholerę mnie to wszystko, no po co? Ale podejdźmy bliżej do tego zawodnika wspaniałego. Proszę pana, króciutki wywiad, prosimy o dwa zdania. Proszę pana, czy da pan radę? Czy da pan radę?
Zostawiłem wszystkich z tyłu.
Da pan radę te sto metrów, no może dziewięćdziesiąt, proszę pana, da pan radę.
Oczywiście.
Daleko jeszcze do dachu? Tak, to był on. Dzisiejszy leader. Połączymy się za chwilę z, na, z tym naszym korespondentem na samym szczycie. Mamy, proszę Państwa, drugiego zawodnika. Jest i trzeci. No cóż za pasjonująca walka, cóż za pasjonująca walka. Proszę, jakie tłumy kibiców witają ich na trasie tej wspaniałej spinaczki. Po prostu tłumy, starsi z dziećmi na, na rękach, na barana, wiwatują, okrzyki, sypią się girlandy, oklaski, burze oklasków, burze oklasków. Burza, nie będzie dzisiaj burzy żadnej, ale nic. Zwróćmy uwagę na to, jak oni pracują. Cóż to za piękna praca bioder. No po prostu wspaniała praca bioder, no wspaniała. A praca rąk, no po prostu cóż to za piękna praca. Jak oni są wytrenowani. Ale przecież to zawodnicy czołowej grupy podkarpackiej kolarskiej J S C, proszę Państwa. Tak, tak, zobaczmy teraz, cóż to za zawodnicy się zbliżają do nas. Kamera nam trochę tu drży, ale to wszystko z wrażenia. I mamy teraz, proszę Państwa, zapis z innej kamery, może troszeczkę bardziej stabilna. Tak jest, już widzimy tutaj, jaki to zawodnik do nas zbliża. W takim szybkim tempie. Proszę zobaczyć, jak on pięknie pracuje, jak współgra to jego ciało z tym jego rowerem, proszę Państwa. No przecież to jest nieodłączny towarzysz, no po prostu oni muszą razem, oni zawsze razem, oni śpią razem, oni jedzą razem, oni kąpią się razem, proszę Państwa. On i rower to jedno, to jedna całość, proszę Państwa. Wspaniały zawodnik, wspaniały zawodnik. Nie, to Mama Team, Mama Team, proszę Państwa, a jednak już myślałem, że to zawodnicy J S C, a to Mama Team, ale podejdźmy tutaj do następnego zawodnika, przeprowadźmy z nim króciutki wywiad. Proszę Państwa, miałem tu całą listę pytań przygotowaną do tych zawodników, ale po prostu, no nie zgubiłem, ale krótkie pytanie, czy da pan radę, proszę pana, czy da pan radę?
Ja jeszcze się wpuszczę.
Da radę, jest następny. Zobaczmy, zobaczmy, któż to. Zobaczmy, któż to za zawodnik tak pięknie tutaj pracuje. Jak on podjeżdża, jakiś to wysiłek wielki. Jakaż to po prostu jest mordercza praca. No proszę zobaczyć na te kolana, jak to współgra z tym rowerem po prostu. No coś pięknego. A pan da radę, proszę pana? Da pan radę? Ojej, proszę pana, to tylko dziewięćdziesiąt metrów. Proszę nam tego nie robić. Proszę dać radę, ale nie da rady, bo to w końcu przecież mama ti. Jak zauważamy, jest to czołówka tego wyścigu. Oni już po prostu odjechali wszystkich daleko. Łączymy się zatem z naszym reporterem na szczycie tej morder. I oto są, proszę Państwa, oto są ostatnia grupa maruderów, największych maruderów tego dzisiejszego wyścigu, tak zwany Mama Team Bis. Mama Team Bis, ale jednak jadą. Jadą z tym, że oczywiście jak wszystkim poprzednim zapala im się już ta czerwona lampka. Czerwona lampka w momencie, kiedy ma pęknąć żyłka, ale w ich przypadku ta lampka jest czerwieńsza niż wszystkich poprzednich. I ta lampka mówi po prostu, po co mi to? Na jaką cholerę ja się tak męczę? No po co? Proszę popatrzeć, czyż twarz tego zawodnika nie wyraża znudzenia tym wszystkim, zmęczenia i takiego marazmu i po prostu mówi o tym, że no po prostu nigdy więcej już tego nie zrobię, nigdy więcej. Ledwo, ledwo przeżył, proszę zauważyć, nie może złapać biednej równowagi, ledwo stoi, ale może przeprowadzimy wywiad z tym zawodnikiem. Witam pana. Jak było, proszę pana? Jak... A, jeszcze pytanie zasadnicze, czy da pan radę? Da pan radę?
Spróbuję, ale by...
Dobrze, proszę, prosimy jeszcze pięć metrów, pięć metrów, może się panu uda.
A, a, ale chciałem powiedzieć, że było fatalnie.
Fatalnie, bo widzę właśnie po panu, że było bardzo fatalnie, proszę pana, ale dziękujemy, dziękujemy.